Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, e, dzisiaj będzie odcinek taki, kurczę, nie wiem. W internecie można spotkać, jak kobiety kupują sobie dezodoranty, <laughs> jakieś tam bluzki i tak dalej. Nie pamiętam, jaka to nazwa była. Kurczę, coś zakupowe. A, nieważne zresztą. No i u mnie będzie coś takiego z War Thundera. <laughs> Tak. Ponieważ ostatnio postanowiłem Złote Orły wydać, była ku temu okazja, więc pochwalę się, co kupiłem i oczekuję na jakieś wasze po prostu uwagi, co zrobiłem dobrze, co zrobiłem źle. E, otóż po pierwsze, dobra, ale na początek łyżka dziegciu. E, dwa lata obchodził rocznicę chyba Gaijin albo War Thunder, dwa lata obchodził rocznicę i były promocje na szkolenie załogi, pięćdziesiąt procent, promocje na samoloty i czołgi premium, też chyba pięćdziesiąt procent. No i można było wygrać super samolot, kurka wodna, jak się strąciło pięć samolotów albo zabiło pięć czołgów. No i niestety, ale było podane chyba cztery albo pięć samolotów, które można wygrać i miało być to przydzielone losowo. Dowiedzieliśmy się, na czym polega losowanie, ruskie losowanie tak zwane. Mianowicie dziewięćdziesiąt procent osób, bo wypytałem już naprawdę sporo osób, dostało dokładnie to. Czyli kompletny krab, do niczego właściwie nieprzydatny. Ja pewnie zrobię z tym filmik. E, polecę sobie raz i to będzie jedyna moja przygoda z tym samolotem. Także ruskie losowanie tak wygląda, że dostajecie możliwość wygrania wielu fajnych samolotów, a jeden jest kompletnie najgorszy i właśnie dziewięćdziesiąt procent ludzi akurat trafiło na ten najgorszy, <laughs> kurde, który ani nie nadaje się do zarabiania, ani do szkolenia, ani w ogóle do niczego. Nie wiem, jakie on tam ma nawet statystyki. trzydzieści plus trzydzieści, premia do punktów badań sto. No, ale tu już widzicie, że uzbrojenie ma niesamowite, dodatkowo te pływaki, także istna masakra. Także dobra, ruskie sterowanie, e, dobra, ruskie losowanie mamy ze sobą. A jeszcze jedną rzecz miałem powiedzieć. Słuchajcie, e, chciałem sobie robić wojska lądowe niemieckie, te pojazdy przeciwlotnicze, ale jest tutaj jedna rzecz, która mi się nie podoba, mianowicie ja tylko zbijam gwiazdki. No nie mam czasu, żeby grać tam po dziesięć bitew jakimś samolotem, czy pięć, czy ileś. Zawsze dążę do tego, żeby zbić gwiazdkę, czyli to zrobić razy dwa, czy tam razy trzy, jak jest coś takiego. Problem w tym, że jak już zbiję w samolotach, to niestety jest to zbite dla całej nacji. Nie ma tutaj tak, że mogę sobie zbić dla samolotów i dla czołgów. Innymi słowy, muszę wybrać, chcąc zbijać gwiazdkę, muszę wybrać albo latam samolotami, albo jeżdżę czołgami. No i wybieram, mimo tego, że chyba kupiłem sobie... Zaraz, czy ja kupiłem ten czołg?
Tak, kupiłem tego Panzer cztery, no bo był tani. E, to pewnie bitwę jakąś nim będziecie mieli. Okazuje się, że tego kupiłem no po normalnej cenie. Gdybym poczekał, to też bym go za pół ceny, ale to nikt nie wiedział, że będzie aż taka promocja. W każdym razie no kupiłem go, żeby sobie stał w garażu. Eee, wygląda ten czołg tak, czyli bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajny model. No co, niech sobie będzie. Najbardziej napalony byłem, zaraz wam pokażę na co. E, najbardziej byłem napalony na ten pojazd. Niestety, no, trzeba go kupić w sklepie. E, a ja już raczej pieniążków w War Thunderze wydawał nie będę. E, czyli niestety, no, nie będę miał tego pojazdu, a naprawdę bardzo, bardzo mnie ciekawi. Ale właściwie interesuje mnie tylko czołg, żadne tam złote orły mnie nie interesują, ani konto premium. Dobra, na czym polegały moje zakupy? To dostałem oczywiście w prezencie, to już chyba bitwę tym mieliście. No, nie jest to jakiś tam rewelacyjny samolot, ale postanowiłem sobie jeden dokupić i kupiłem sobie to. E, słuchajcie, bardzo fajny samolot, chociaż rzuca go trochę kiepsko. Natomiast co mnie w nim zaskakuje, to naprawdę super wznoszenie. Po prostu jak ten samolot się wznosi, to często bardzo, bardzo powoli tą moc traci, tę prędkość. E, także szybko można pułap bombowców osiągnąć. Niestety, no tutaj jak dla mnie jest jeszcze trochę za słabe uzbrojenie, mimo tego, że jest niezłe. Dwa działka dwadzieścia milimetrów plus dwa K M dwanaście przecinek siedem. Bardzo, bardzo to jest fajnie. Natomiast przy moich kiepskich umiejętnościach potrzebuję jeszcze większego kopa. E, po prostu. Oprócz tego, e, żeby skończyć Amerykanów, e, tak, oczywiście zamierzam robić do Kobry. Kobra świetnie się wspina. E, słuchajcie, wyszkoliłem sobie załogi, ponieważ kiedyś tu będą okręty i prawdopodobnie to będą te same załogi, co w czołgach i w samolotach, więc niektóre załogi wyszkoliłem aż do tego stopnia, że mam dwadzieścia sześć tysięcy punktów do wydania. E, oczywiście to ma być bombowiec, czyli tutaj troszeczkę wejdzie, no ale te dziesięć tysięcy jak zostanie, albo piętnaście, to będę miał na flotę. E, I tutaj tak, no wszędzie gdzie żółta główka, to załogę, o, tu jest dwadzieścia tysięcy zrobione, no Amerykanie będą mieli niezłą flotę, tu też mam dwadzieścia tysięcy punktów, więc po prostu jak była okazja, to no tu cztery trzysta, bo tu będzie myśliwiec tylko. I tutaj Ile to tam jest? cztery tysiące pięćset. Oczywiście załogi te robię również dlatego, ponieważ pojazdy lądowe amerykańskie wejdą, no i trzeba będzie wyszkolić te załogi. Także tak wyglądają moje zakupy w Amerykańcach. Niemiaszki. W Niemiaszkach, słuchajcie, kupiłem tak. Najpierw macie bitwę, to jest ten samolot. On jest kiepski, ale postanowiłem coś mocniejszego kupić i padło na ten samolot. Słuchajcie, bardzo mile jestem zaskoczony. Zazwyczaj potrzebuję kopa. Zobaczcie, co to ma. cztery przecinek czterdzieści cztery kilograma wyrzuca. Ma osiem, o ile się nie mylę, tak, osiem tych Browningów, dwanaście przecinek siedem milimetra. I ktoś tam mi napisał, yy, także dziękuję za podpowiedź, żeby załadować amunicję zapalającą i rzeczywiście bardzo, bardzo często udaje mi się tym samolotem podpalać bombowce nieprzyjaciela. Z strąceniem jest troszeczkę gorzej, bo one tam jeszcze palą się i lecą, kurcze, ale naprawdę bardzo fajny samolot, no i kosztował tam osiemset golda chyba, czy ileś. Także y, super sprawa. Oprócz tego oczywiście w Niemiaszkach kupiłem, tak jak mówię, ten czołg, czyli Panzer cztery. Yy, no niech sobie on będzie. Tak go kupiłem dla jaj. Nie, nie zamierzam też w ogóle grać tymi wojskami lądowymi na razie, ale yy, skupię się na samolotach. No i tutaj też szkolenia załóg. Tutaj chyba jedynie nie ma załogi. A tu załoga. No, tutaj pokupowałem też, żeby załogi sobie wymaksować. Może jakieś niemieckie okręty będą kiedyś, to będę miał już załogi gotowe. Ruski. Słuchajcie, Rus-, w Ruskach dochodzę już do dobrych samolotów. Jak dziewięć T. Bardzo fajny samolot. I oczywiście Jak dziewięć K zamierzam zrobić. I później skoncentruję się raczej na Niemcach, Amerykanach. Jakiś bombowiec by się przydał i jakiś samolot torpedowy też by się przydał. Ale jakie zakupy zrobiłem tutaj? Oczywiście, no nie mogłem się powstrzymać, słuchajcie, i kupiłem Kobrę. Jak ktoś oglądał moje materiały wcześniej, to doskonale wie, że Kobry w drzewku amerykańskim to były moje ulubione samoloty. No a skoro jest Kobra w drzewku rosyjskim, to postanowiłem po prostu ją kupić. Niesamowicie też wspina się, także na bombowce naprawdę świetny samolot. I jeszcze do tego mam drugie mocne kopnięcie, czyli Jak dziewięć T. I oczywiście do tego jeszcze dojdzie Jak dziewięć K, także super, super wypas. No tutaj tylko dwie załogi chyba zrobiłem. E, tak, tylko tutaj jest załoga cztery tysiące ma i tutaj załoga ma trzy tysiące. W ogóle praktycznie nie ładowałem punktów w załogę ruską, bo ruskimi nie zamierzam grać, tylko właśnie tymi samolocikami sobie popykam. Brytole.
W Brytolach zrobiłem również zakup, słuchajcie. Po pierwsze ten samolot, no to kupiłem wcześniej w pakiecie na Steamie. Uważam, że jest to naprawdę rewelacyjna maszyna. No i kupiłem jeszcze sobie tego, nie wiem po co, no był tani. To kupiłem, zobaczymy, jak się nim będzie latało. Chyba żadnej bitwy jeszcze nim nie mam zrobionej. Całkiem ciekawie wygląda, ma tylko trzy przecinek trzy ten battle rating. Jedno działko dwadzieścia milimetrów i dwa K M siedem i pół. Zobaczymy, jak będzie szło podpalanie tymi K M-ami. Także tak dla jaj sobie właściwie kupiłem i tak zamierzam expić tym samolotem, czyli Typhoon. I tu z załogami poleciałem grubo. Tu mam siedemnaście i pół tysiąca. Tu mam dwadzieścia dwa tysiące. Tu mam dwa dziewięćset, no bo to tylko samolot, a tutaj... A tu też dwa dziewięćset, czyli dwie załogi są przygotowane na czołgi brytyjskie. Jak tam kiedyś wejdą, to może będzie. No i nawet żałuję, że tutaj Japońców zostawiłem odłogiem. Mogłem sobie Japońców zrobić, to znaczy mogłem chociaż jeden samolot premium kupić, tylko że chyba nie mogłem znaleźć tu jakiegoś takiego bardzo ciekawego. No właśnie, nie ma tu jakiegoś takiego bardzo ciekawego. Chociaż kurczę, tego mogłem kupić. No nawet żałuję, że nie kupiłem tego. Kurczę, rzeczywiście. Tylko że on ma aż battle rating, a już wiem, dlaczego go nie kupiłem. Chciałem go kupić, tylko jak zobaczyłem, że ma battle rating pięć przecinek siedem, to powiedziałem sobie, dobra, dosyć, wystarczy mi. Zresztą wznoszenie tutaj czternaście, też dosyć słabo. No a jak pojawi się flota japońska, no to już odżałuję Złote Orły. Zamierzam przykisić, zostało mi jedenaście sześćset, to tam z dziesięć tysięcy zamierzam przykisić. Konta premium nie kupuję, ponieważ kompletnie jest nieprzydatne do niczego mi. No i cóż, będą bitwy samolotowe, także no napiszcie, co sądzicie o tych samolotach, które kupiłem. A jeżeli chodzi o szkolenie załogi, słuchajcie, i tak właściwie zazwyczaj traciłem golda na jej szkolenie, a tutaj za połowę ceny, więc już będą. Dobra, taki krótki filmik chciałem wam zrobić, żeby się pochwalić, co tam nowego mi przybyło. Oczywiście bitwy tymi czołgami, yy, no nie czołgami, tylko bitwy samolotami będziecie mieli na kanale. Zobaczymy, jak mi pójdzie, czy yy, taki pisklak jak ja coś tam strąci, czy też może nie. Okej, to tyle, żegnam się z wami. Do usłyszenia.